Z tej strony MATEOS Zone, aktualnie Game Maniac. Oto mój nowy HC Room, wykonany przez świetnego wykonawcę. Kazał być anonimowy, także pozostanie anonimowy, tak zwany Anonymous. Piękne halogeny, ładnie LEDy, ładnie tu cegiełki. Coś pięknego po prostu. Tu będą rozgrywane teraz live'y na konsoli PS5 i Xbox Series X. Ten filmik jest dedykacją do mojego najlepszego przyjaciela RBX Specnaz. I teraz pokazujemy kolory, co potrafi moje piękne LEDy. Coś pięknego. Zmieniamy kolory. Proszę sobie popatrzeć, co się dzieje. Zielona poświata, jak to mówi cały plociuch. <laughs> Zielona poświata. Dobrze, jedziemy dalej. Pam. Pięknie. O, piękny kolor. Coś niesamowitego. Teraz zrobimy tak, a teraz zrobimy tak. O. I teraz mruga w różnych kolorach, nie? Po prostu no, dyskoteka. La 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 la, pa, pa. Coś pięknego normalnie. Nagrany ładnie. Tu HC Room. Tu oczywiście są panele podłogowe. Tu są ścianki, tu są drzwi, tu są cegiełki, ładnie wszystko. Teraz robimy coś takiego. Tu możemy przyspieszyć, tu możemy wolniej. O, zrobimy wolniej. O, jak to fajnie wygląda, nie? Teraz o, zademonstrujemy taki efekt. Jest jasne? I za chwilę takie pulsowanie fajne, nie? A teraz zastosujemy to. O, coś takiego, nie? O, zmiana kolorów. Także serdeczne pozdrowienia do moich moderatorów, do PITMAT-ZONE, do Itashi, do KAPSONO.pl i moich przyjaciół RBX Specnaz, do Yabadabadu Ricky Bo, tak zwany Ricky Berwin.
Serdeczne również pozdrowienia do Angry Grampy, do Kazombek pierwszy, a jego prorokiem Ahmed Muhammad Ali. Również serdeczne pozdrowienia do mojego świetnego, jednego z lepszych wujków, wuja Spartanina, tak zwanego Kapitan Price. Ciu, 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 ciurururu, pamima. Ciu, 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 ciurururu, pamima. Jak to mówi wujek Lulius. Serdeczne do niego pozdrowienia oczywiście. On mi pomoże tu przemeblować ten pokój. Wszystko wnieść z mojego starszego pokoju do tego. Tu będzie niesamowity HC Room, HC Gaming. Niesamowity klimat. Będzie w tym filmie, w tym pokoju klimat do gier, filmów, HC Room. Coś pięknego będzie w tym pokoju HC Roomik. Także serdeczne pozdrowienia do Body Tonight, do Francis.
Na telefonie bajkę.
Dobrze, to zaraz. Także serdecznie pozdrawiam wszystkich moich widzów na moim kanale. Oto jest nowy HC Room Mateos Zone, tak zwany Game Maniacs. Wypowiedz się, wuja Lulium, coś. Ciu, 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 ciurururu, pamima. Ciu, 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 ciurururu, pamima, kampo. Kto tu weszedł? Idziemy. Szybko, Saruniu.
Nie.
Dobrze, serdecznie pozdrawiam wszystkich moich widzów. Trzymajta się, elo!